W dzisiejszym świecie pełnym napięć, konfliktów i zranień, wybaczenie staje się niezwykle ważną i potrzebną cnotą. Często mówimy o wybaczeniu innym, lecz nie zawsze łatwo nam to przychodzi. Dzisiaj pragnę przekazać mocne przesłanie. Wybacz tym, którzy cię skrzywdzili, ponieważ oni także zostali skrzywdzeni. Niech to będzie moment przełomu, w którym odejdziesz od pragnienia zemsty i poczucia nienawiści. Wybacz im nie dlatego, że ich kochasz, ale dlatego, że wybierasz kochać siebie. Wybierz wyzwolenie od ciężarów, jakie niesie ze sobą nienawiść i gniew. Wybierz drogę pełną współczucia, zrozumienia i miłości dla siebie i innych. W twoim sercu skrywasz trudne emocje, tajemnice, które ciążyły na tobie przez wiele lat. Dzisiaj wybierz odwagę i zdecyduj uwolnić się od tego ciężaru. Wiem, że serce, które skrywa tajemnicę, jest ciężkie i brak w nim prawdziwego spokoju. To jest twój czas, moja droga, abyś wybrała wolność. Widzisz, ta wolność to coś, na co zasługujesz. Zasługujesz na to, aby zobaczyć świat oczami świętego spokoju. To twoje prawo doświadczyć piękna tego świata i poczuć jego siłę. Ale to także twoja odpowiedzialność, aby to sobie podarować. Nie pozwól, aby ci, którzy cię skrzywdzili, zabrali ci to, co w tobie dobre. Nie pozwól, aby nienawiść pozbawiła cię człowieczeństwa, które jest tak istotne dla twojej duszy. Twój wewnętrzny świat jest jak słodki nektar, a twoja dobroć, współczucie i miłość są jak dar, którego świat potrzebuje. Niech to będzie twoje dziedzictwo. Odkryj swoją historię, odkryj swoją moc i piękno. Przemów do swojego życia, odważ się być autentyczną i prawdziwą. Nieważne, jak bardzo ktoś próbuje uciszyć twój głos. Pamiętaj, że jesteś potrzebna, cała i wolna. Twoje myśli, twoje przekonania, twoja obecność mają znaczenie. Twoja głęboka dusza ma moc, aby dotknąć innych i wprowadzić zmianę w świecie. Nie pozwól, aby ci, którzy cię skrzywdzili, odebrali ci tę moc. Wybaczając, dajesz sobie szansę na odkrycie prawdziwego piękna, które jest zakorzenione głęboko w twoim wnętrzu. Wybaczenie oznacza uwolnienie się od łańcuchów przeszłości, które trzymają cię w miejscu. To jest akt odwagi i siły. Kiedy wybaczasz, przekraczasz granice swojego ego i otwierasz drzwi do własnej transformacji. Wybaczenie nie oznacza zapomnienia, ale uwolnienie się od negatywnych emocji, które cię trawią.
To jest wybór, który podejmujesz dla siebie, nie dla innych. Wybaczasz, aby uwolnić swoje serce i umysł od nienawiści, złości i zranienia. To jest Twoja duchowa podróż, która prowadzi cię do pełni i harmonii. Dlatego dzisiaj, moja droga, podejmij decyzję o wybaczeniu. Otwórz swoje serce na możliwość uzdrowienia i odkrycia swojej prawdziwej siły. Niech wybaczenie stanie się Twoją prawdziwą mocą, a nie Twoją słabością. To jest akt miłości dla siebie samej i dla innych. Pamiętaj, jesteś częścią większej całości. Twoje działania, Twoje słowa, Twój sposób bycia mają wpływ na świat. Twoja dobroć, współczucie i miłość mogą zmienić życie innych ludzi. Wiedz, że świat potrzebuje właśnie tego, Twojego autentycznego ja, które emanuje miłością i światłem. Odkryj swoją prawdziwą moc, która kryje się w Twoim wnętrzu. Zaufaj sobie i swojej intuicji. Posłuchaj głosu swojego serca i pozwól mu prowadzić cię na drodze do pełni. Niech wybaczenie stanie się Twoim narzędziem do transformacji i wzrostu. Otwórz nowy rozdział swojego życia. Wyzwól się od ciężaru przeszłości i rozgość się w przestrzeni wolności i miłości. Bądź autentyczna, bądź prawdziwa, bądź sobą. Świat czeka na ciebie i na to, co masz do zaoferowania. Wybaczaj, kochaj siebie i innych i stwórz piękno, które przetrwa wieki. Twoja moc tkwi w Twoich rękach. Teraz jest czas, aby rozwinąć swoje skrzydła i wznieść się na wyższy poziom. Odkrywaj prawdziwą istotę swojej duszy i daj światu to, czego tak bardzo pragnie i potrzebuje. Twój głos ma moc. Twój wkład jest niezastąpiony. Nie pozwól, aby cokolwiek ograniczało Twoją ekspresję i oddziaływanie. Bądź orędowniczką miłości i dobroci. Twoja obecność może inspirować innych do odważniejszego działania, do wybaczania i do odkrywania własnej mocy. Podejmij wyzwanie bycia wzorem dla innych, aby odważyli się podążać własną drogą i byli prawdziwi i hojni w miłości. Twoje działania mają znaczenie nawet w najmniejszych gestach. Pamiętaj, że świat potrzebuje Twojego promiennego światła w ciemności. Twoje serce jest pełne wewnętrznej siły, która może inspirować innych do zmiany i tworzenia lepszego jutra. Niech wybaczenie stanie się Twoim narzędziem do oczyszczenia duszy i otwierania się na nowe możliwości. Wybaczając, pozwól sobie na uzdrowienie, na uwolnienie się od przeszłości, która ciąży na Twoich ramionach. Daj sobie przestrzeń na regenerację, na odkrywanie nowych obszarów swojej duszy.
Podaruj sobie prawdziwą wolność, by cieszyć się życiem w pełni. Wybierz drogę pełną miłości, współczucia i wzajemnego zrozumienia. Niech Twoja dusza zabłyśnie jak jasna gwiazda na nocnym niebie, oświetlając drogę dla innych, którzy poszukują światła w mroku. Dzisiaj, moja droga, podejmij świadomy wybór. Wybaczaj tym, którzy cię skrzywdzili, ponieważ w ich sercach też tkwi ból. Wybaczenie nie jest łatwe, ale jesteś wystarczająco silna, aby to zrobić. Zasługujesz na miłość, radość i spełnienie. Zasługujesz na pełnię życia. Wiedz, że nie jesteś sama w tej podróży. Masz wsparcie innych, którzy podobnie tak jak ty dążą do wybaczenia i uzdrowienia. Wspólnie możemy tworzyć piękno, harmonię i pozytywną zmianę. Wydostań się z ukrycia. Wydaj na świat swój głos pełen mądrości i empatii. Niech słowa, które wypowiadasz, staną się kamieniami milowymi na ścieżce innych, prowadząc ich ku uzdrowieniu i transformacji. Twoje doświadczenia, zarówno bolesne, jak i piękne, mogą służyć jako przewodnik dla tych, którzy pragną odnaleźć własną drogę do wyzwolenia. Wycisz swój wewnętrzny głos krytyki i zastąp go głosem miłości i akceptacji. Pozwól, aby twój wewnętrzny świat rozkwitł jak piękny ogród wypełniony kwiatami radości i pokoju. Zasługujesz na to, aby twój głos był słyszany i szanowany. Niech nie ograniczają cię społeczne oczekiwania czy wzorce. Wyjdź poza ramy śmiałym krokiem, stąpaj po drodze swego własnego przeznaczenia. Niech twoje, niech twoje czyny budują mosty między ludźmi, łącząc ich w zrozumieniu i współczuciu. Świat potrzebuje twojej mądrości, współczucia i odwagi. Zjednoczona, stanowcza i kochająca społeczność jest kluczem do tworzenia lepszego jutra. Dlatego dzisiaj bądź dumna i emanuj swoim pięknem w świecie. Pamiętaj, że jesteś niezwykła. Twoja moc leży w Twoim wybaczeniu, miłości i wolności. Przełam granice, podążaj za swoją pasją i niech Twój wpływ rozprzestrzenia się jak fala po morzu, dotykając serc innych ludzi. Niech Twoje działania inspirują innych do działania i tworzenia zmian. Wstań, podnieś głowę i powiedz światu, kim naprawdę jesteś. Wybacz, kochaj i bądź wolna. Twój wpływ sięga daleko, a Twój ślad pozostanie na zawsze w sercach tych, których spotkasz na swojej drodze. Bądź tym pięknym kwiatem, który kwitnie wśród trudności. Rozkwitaj w pełni swojego potencjału i odkrywaj nieskończoną moc, która drzemie w Twojej głębokiej duszy. Niech świat czerpie z Twojej mądrości i dobroci. Dzisiaj i na zawsze, moja droga, bądź autentyczna, bądź piękna, bądź kochająca. Świat czeka na Ciebie i na to, co masz do zaoferowania.
Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawiam miłość w Tobie.